Siema, ja jestem Midakyy i zapraszam was na kolejny odcinek z gry House Flipper. Dzisiaj będziemy sobie robić jakieś zlecenia, no bo niestety nie mam odblokowanych umiejętności, które pozwoliłyby mi wyremontować cały dom, więc musimy sobie poradzić jakoś na razie ze zleceniami. Zobaczmy, Tomasz Zgrzyblewicz. Temat: dobudowa ściany. Dzień dobry, zwracam się z prośbą o dobudowanie dodatkowej ściany w naszym domu. Moja córka ma już 3 lata i myślę, że to odpowiedni moment na to, by dostała własny pokój. Proszę o podzielenie sypialni na dwa pomieszczenia. Oba pokoje powinny mieć drzwi wychodzące na korytarz. Do pokoju córki proszę ustawić nowe łóżko i sprzedać to dziecięce. Pozdrawiam, Tomasz Zgrzyblewicz. Okej, znajdujemy się już w domku, w który powinniśmy naprawić. Co my tu musimy zrobić? Naprawić gniazdko trzeba. Okej, naprawiliśmy już te gniazdko i teraz możemy przejść tutaj do pokoju. I tak, musimy zniszczyć tutaj wszystkie ściany. Używając narzędzia młotka lub budując ściany, możesz użyć przycisku E do podświetlenia. Okej. Czyli jak będę trzymał sobie E, to będą mi się te ściany podświetlać, które mam zburzyć. Całkiem fajna opcja. Od razu odblokowaliśmy nowy punkt umiejętności, więc oczywiście go zobaczmy, demolka. Które by tutaj wybrać? Burzenie szybsze 25%, moc zwiększona o 5%. Może tą moc sobie weźmiemy jak na razie, bo to brzmi dosyć ciekawe. I tak, musimy sprzedać łóżeczko dziecięce i wybudować tutaj ściany. Tu nie, tu nic nie musimy robić. Chwila, jak to się budowę... A, to takie malutkie ścianki. A nam chodzi o te duże ściany. Zdobyliśmy nowy punkt umiejętności i to jest znowu do budowania. A nie, chwila, wtedy było do demolki, teraz mamy do budowania. Wybudowana ściana jest od razu pomalowana. To brzmi dosyć ciekawie, tylko nie wiem, jakby to miało działać. Szybsze budowanie, budowanie szybsze o 50%. Możesz budować 3 ściany naraz. Które by tutaj wybrać? Może weźmy... A weźmy budowanie szybsze o 50%, bo to może się nam bardzo mocno przydać. I musimy jeszcze kupić łóżko, grille. Dobra, to wpisujemy łóżko, grille. Dobrze wpisałem, dobrze wpisałem. To jest te łóżko, prawda? Nie te drugie, zobaczmy jeszcze, upewnijmy się. No nie, to jest podwójne tam było. No dobra, to gdzie my tu możemy wstawić te łóżko? No myślę, że tutaj byłoby takie dobre miejsce akurat. Chociaż i tak nam za to nie płacą, gdzie my to powstawiamy te rzeczy. Ale widzę, że nie jest postęp zrobiony na 100%, tylko gdzie? Nie, tu jest już wyjście na zewnątrz.
Może w piwnicy coś mamy zrobić? Zobaczmy. Tak, mamy naprawić jeszcze gniazdko. Tylko gdzie ono jest? Nie, nie tutaj. A tutaj, z tej strony musimy naprawić te gniazdko. Dobra, to je wyciągamy. I wkładamy nowe. I teraz mamy ukończony postęp na 100%, więc sobie oczywiście zakończmy zlecenie. 18 tysięcy złotych nam za to zapłacą. Wow, to jest naprawdę duża suma. I w następnym odcinku to będzie chyba kolejna część zremontowania naszego domku, mi się wydaje. Ale jak na razie jesteśmy w swoim domku, to o tak, możemy, mamy te umiejętności odblokowane, to ja bym sobie tą ścianę tutaj może postawił. No, przynajmniej jest ściana, niewyburzona ściana. Jeżeli nie widzieliście jeszcze w pierwszej części, jak remontuję nasz domek, to serdecznie zapraszam. A my na razie przechodzimy do kolejnego zlecenia od Janusza Sikała. Temat: trzeba zająć się ścianą. Witam serdecznie szanowną firmę remontową. Ostatnimi czasy popularne stały się duże pokoje, o czym świadczy chociażby fakt, że mój sąsiad oraz sąsiad mojego sąsiada wyburzyli kilka ścian w swoich domach. Również chciałbym, żeby w moim domu wyburzone zostało kilka ścian. Do wyburzenia idealnie nadają się ściany między salonem a kuchnią i korytarzem. W dodatku nie tak dawno temu sąsiadka z naprzeciwka pomalowała ściany w swojej sypialni na jasno niebiesko i także bardzo chciałbym mieć takie mieć. Wierzę, że profesjonalna firma upora się bez żadnego problemu z realizacją mojej prośby. Bardzo dziękuję, bardzo, nie, bardzo niedużym kosztem. Ślę wyrazy szacunku, Janusz Sikała. No dobra, zaakceptujmy sobie. Jesteśmy już tutaj w domku tego pana, który chciał, żebyśmy mu tak. Już widzę, że musimy wyburzyć, o, te ściany. Bardzo fajna jest ta opcja, że widzimy ściany, które mamy wyburzyć. Więc wyburzajmy sobie te ściany. Chociaż i takie widzę już na minimapce, które trzeba wyrzucić, ale to dodaje takiego... Nie wiem, jakby ktoś nie widział tej minimapki może, czy coś. A czy ja mogę na przykład inne ściany... Chyba mogę inne ściany wyburzyć, to lepiej tego nie testować. Wyburzyliśmy już wszystkie ściany, które mieliśmy wyburzyć i te drzwi możemy sobie jeszcze na szybko sprzedać, bo one są tu niepotrzebne. I tak, musimy teraz poszukać tego salonu. No tak, tutaj mieliśmy raczej sypialni. Senny błękit, dobra. O i tutaj od razu gra nam powiedziała, który to jest kolor, więc sobie malujemy.
Pokój został właśnie skończony, a i skończymy sobie oczywiście też te zlecenie, więc zobaczmy. 22,5 tysiąca złotych za nie dostaniemy. Wow, to jest naprawdę ogromna suma pieniędzy. No dobra, myślę, że w tym odcinku to będzie na tyle, więc jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz, jakie gry mogę dla was nagrywać. A ja się z wami żegnam, widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!